Nasze warsztaty muzyczne są w zależności od tego, do jakiego ośrodka jedziemy, ale generalnie dla dzieci od 7 do 12 lat. Trwają półtora godziny i przede wszystkim właśnie polegają na rozwoju emisji głosu poprzez śpiew. Poza oczywiście zajęciami ze śpiewu mamy jeszcze przygotowany turniej wiedzy muzycznej, gdzie dzieci mogą się wykazać swoją wiedzą z zakresu muzyki, nut, instrumentów i innych jeszcze różnych aspektów. Ale na koniec też jest oczywiście przestrzeń na zabawę, gdzie dzieci mogą wyrazić swoją ekspresję i pokazać, jak bardzo czują muzykę.
W tym roku Podlaski Instytut Kultury w Białymstoku i z propozycją ferii wychodzi na zewnątrz. I w tym roku przyświeca nam idea zajęć, na które niekoniecznie zapraszamy dzieciaki do swojej instytucji, tym bardziej, że jesteśmy jeszcze w trakcie przeprowadzki i jeszcze nieoficjalnie działamy, jeszcze oficjalnie nie jesteśmy otwarci. Zatem działania, które proponują nasi instruktorzy, to są działania mobilne. Mobilne, czyli warsztat jedzie do uczestników, a nie odwrotnie. I w tym roku postawiliśmy na takie zajęcia, z którymi wychodzimy na zewnątrz, wychodzimy do ośrodków, do instytucji kultury, do klubów i tam prowadzimy nasze działania i nasze pomysły. A jeśli chodzi o propozycje warsztatów, które w tym roku się odbywają, to są warsztaty przenoszenia wzorów i aplikacji na tkaninę. Są to warsztaty, które też cieszyły się dużym zainteresowaniem. Dzieci, młodzież, przynosząc swoje koszulki, może je odnowić i poprzez taką prasę termotransferową nanieść na swoje ubrania różne aplikacje i mamy gotowy indywidualny t-shirt. Druga propozycja to warsztaty muzyczne prowadzone przez nasze instruktorki, które również cieszą się ogromnym zainteresowaniem i przez muzykę, przez doświadczanie dźwięków, poprzez inspirowanie się tymi dźwiękami, rytmem, ruchem, dzieciaki właśnie wchodzą w świat muzyki pełnymi i wszystkimi zmysłami. Trzecia natomiast propozycja to warsztaty ruchowo-taneczne, bazujące na folklorze i na tradycji. Są to warsztaty warsztaty zabaw naszych dziadków, które właśnie przybliżają dzieciaki do zabaw tradycyjnych, tańców ludowych, a jednocześnie będzie można zobaczyć na żywo strój podlaski, dotknąć go, a czasem nawet i przymierzyć.
Muzyczne warsztaty, które zorganizowaliśmy, są przede wszystkim warsztatami, dzięki którym będziemy próbować pozbyć dzieci bariery używania głosu. Jako młodzi ludzie często mają problem z tym, żeby wydobywać głos inaczej niż w formie mowy.